Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na kartę na poniedziałek 18 stycznia. I najpierw zobaczmy, co ja wylosowałam. A wylosowałam otóż uzdrawianie stali Osho Zen Tarot, czyli Króla Pucharów i Królową Serc stali Raven's Wand. I kochani, już Wam opowiadam, jaki ten jutrzejszy dzień będzie. Myślę, że ten Król Kielichów mówi nam, żebyśmy nie ukrywali jutro emocji, ale postarali się je też kontrolować, żebyśmy pokazali innym, jak ich kochamy, jak ich lubimy, jak ich szanujemy, w jaki sposób się to odbywa, żebyśmy byli bardziej otwarci w jutrzejszym dniu. Na pewno będziemy mieli bogatą wyobraźnię, która może nam pomóc osiągnąć cel zamierzony i być może związany nie tylko z jutrzejszym dniem, ale i cele takie dłuższe. Możemy jutro też, kochani, myśleć o osobach albo o mężczyźnie, który jest bliski naszemu sercu, któremu chcemy się w jakiś sposób oddać lub poświęcić. Może to być ojciec, może to być nasz mąż, może to być nasz brat, może ktoś, kto potrzebuje od nas wsparcia czy pomocy. Jutro dzień stabilizacji uczuć i pewnej kontroli, panowania nad wszystkim, tak? Król Pucharów to też król, który jest bardzo tolerancyjny, więc jutro z pewnością podejdziemy tak do ludzi. Królowa serc, czyli można by tu było powiedzieć, że też królowa pucharów poniekąd. Ona przypomina nam, że z każdą naszą ofiarą nasze cele dojrzewają, bo muszę to ująć w dobre słowa, dlatego się tak zacinam trochę. I oddala nas też to poświęcenie nasze od jakichś więzów materialnych, od tego, co jest materialne. Z radością możemy się, kochani, jutro poświęcić, możemy poświęcić swój czas, swoją mądrość do odniesienia korzyści, które chcemy osiągnąć. Tak myślę, tak sądzę. Kochani, wibracja dnia. Mamy tak. Dzień będzie sprzyjał oddawaniu się marzeniom, zaufaniu własnej intuicji, magii, tajemnicom, głębokiej świadomości, czyli głębi świadomości. Możemy się w nią mocno zanurzyć.
Czasem może tutaj nam troszkę mieszać się rzeczywistość z jakimiś takimi iluzorycznymi spojrzeniami, ale kochani, możemy też świetnie coś opowiadać jutro, mieć dobry dzień do tego, żeby opowiadać, snuć opowieści, czyli przekazywać komuś coś, tak? Przekazywać jakieś informacje. Chociaż czasami możemy dodać coś od siebie, co niekoniecznie będzie może dobrze wpływało na sprawę, na daną sprawę. Ponadto dzień sprzyja romansom, wewnętrznym przemianom i rozmowom, które pomogą nam naświetlić jakieś sprawy. Nie? Trudności, jakie możemy mieć, kochani, z zachowaniem wiary, optymizmu, możemy mieć też jakieś problemy z dziećmi, możemy opóźniać się z czymś, ale to takie chwilowe sprawy są. Ponadto też możemy mieć jakieś drobne kłopoty, które są przejściowe i one po prostu będą się na bieżąco wyjaśniały. Możemy być, kochani, zbyt naiwni jutro i możemy mieć też chwilę zwątpienia. Jak to pokonać? Ano, kochani, nowymi kierunkami rozwoju, czyli jakby odnalezieniem sobie nowych kierunków rozwoju, żywotnością, kreatywnością, urozmaiceniami różnego rodzaju, różnego typu w tych wszystkich rutynowych działaniach, które wykonujemy, umiejętnym kierowaniem swojego życia, tak? Czyli tak jakbyśmy byli takimi kierownikami swojego życia, stanowczością, cierpliwością na pewno, kontaktem z naturą, spacer, bieganie, wyjście do lasu, wyjście do parku. Tutaj też możemy pokonać to niezależnością, ale i też współczuciem oraz otwartością na problemy z dziećmi. Tutaj, nie? Tu, jeżeli rzeczywiście dopadną nas jakieś kłopoty przejściowe z dziećmi, to musimy być otwarci i starać się dobrze wysłuchać tego, co dzieci chcą nam powiedzieć. Kochani, i teraz tak, <clears throat> powiem Wam, że kalendarz księżycowy mówi, że księżyc jest rosnący, co jest logiczne, prawda? Jest w znaku ryb, przejdzie do znaku barana. Dzień sprzyja na masaże regenerujące, wzmacniające z użyciem wszelkiego rodzaju olejów. Dodatkowo bardzo dobry dzień na mycie włosów i świetny dzień na maseczki, czyli tak jak chyba ostatnio było podobnie, świetny dzień na maseczki i przyjmowanie przez organizm różnego rodzaju odżywek. Więc tak to mniej więcej jutro będzie, kochani, wyglądało.
Życzę Wam wszystkim wspaniałego poniedziałku. Dziś nagram Wam jeszcze filmik o retrogradacji i troszkę o tym opowiem. Przeczytam też fragment, całość właściwie z Czaromarownika, więc tak go też zatytułuję, Retrogradacja, Czaromarownik. I możecie sobie tego posłuchać. Też oczywiście dodam coś od siebie. Kochani, wszystkiego dobrego na ten poniedziałek, zaczynający cały tydzień roboczy. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Pa, pa.